Bardziej prozaiczne niż przedmówców i będą dotyczyły rzeczonej dziury w drodze, a dokładnie łącznika z targowiska miejskiego, z bocznego wejścia do parkingu, w kierunku parkingu i marketu Intermarché. Tam naprawdę w dni targowe dużo ludzi przychodzi i jak pada deszcz albo jest mocne słońce, to albo błoto, albo kurz, a myślę, że niewielkim nakładem finansowym można ten problem rozwiązać. A drugi to problem organizacji ruchu na takim łączniku z Bolesława Śmiałego w kierunku Herbowej i Świętosławy. Tam niestety podwładni pana komendanta zapełniają te słupki i te statystyki. Jest to łącznik, zwłaszcza że ten łącznik został bodajże 2 czy 3 miesiące temu poszerzony i spokojnie tam auta mogą parkować bez żadnych jakichś komunikacyjnych utrudnień, a po prostu są tam znaki zakazu zatrzymywania. Dziękuję bardzo.